Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry The Forest. No i dzisiaj, tak jak widzicie, yy, zaczynam tam, gdzie skończyłem w poprzednim odcinku. A to dlatego, że niestety kanibale coraz częściej nas odwiedzają. Ja tylko chciałem jeszcze tutaj przejść, zobaczyć, czy przypadkiem yy, nie ma czegoś do zjedzenia, ale z tego co widzę, to tutaj niczego takiego yy, nie ma. O! Właśnie, bo jeden z widzów napisał mi, że gdy przytrzymam E, to zjem sobie te jedzenie z tej suszarki. No i chciałem spróbować i z tego co widzę, że mi zadziałało, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Okej, dobra, co to jest? Zdjęcie Timego, to mnie nie interesuje. Mm, ja myślę, że już bez zbędnego przedłużania powinniśmy zająć się tutaj robotą, ponieważ dzisiaj właśnie nie wiem, czy chciałbym się zająć. Właśnie albo będziemy budowali dalej, chociaż cały czas budowanie to też nie fajnie. Myślę, że powinniśmy się gdzieś wybrać na jakąś wycieczkę, bo skoro nas kanibale często odwiedzają, to czemu my ich nie odwiedzimy? To też jest bardzo, myślę, że fajny pomysł. Pójdziemy sobie gdzieś w tamtym kierunku. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jesteśmy na jedzeniu, chyba jest dom, znaczy dom, chyba jest dzień, a jeżeli będzie noc, no to najwyżej zbudujemy sobie szałas i się w nim tam najwyżej schronimy, ale dobra, już miesza w to. Teraz sobie przejdźmy może gdzieś w tamtym kierunku, tylko że oczywiście ta energia nam sprzyjać nie będzie. Myślę, że w następnym odcinku już będziemy sobie kończyli budowę naszego tam naszego domku, naszej całej bazy. Mam nadzieję, że też mnie tam nie odwiedzą, jak mnie tam nie ma, bo jednak ta baza jest nieskończona cały czas. Ale już miesza w to, dobra. Widzę, że już energia się naładowała do pełna, więc ja sobie pobiegnę w tym kierunku. No mam nadzieję, że coś ciekawego nam uda się znaleźć. Tutaj widzę, że już jakieś obozowisko jest. Tutaj możemy sobie pozbierać garnek. Kurde, mogę sobie w sumie podkładać niektóre rzeczy. To miałbym e, nowe w ekwipunku. No ale już mówi się trudno. I powiem wam, jestem, ale to jest piękny teren, taki idealnie prosty. Fajny na bazę, można powiedzieć. Taką bazę w drzewach. No, powiem wam, że pomysłów w tej grze jest mnóstwo. Ale z tego co widzę, to yy, jak na razie musimy skończyć yy, naszą bazę. Dopiero później zajmiemy się w ogóle jakimiś innymi yy, rzeczami. Co tu jest na prawo? Tu mi wygląda na jakieś jeziorko. Okej, dobra. Tu jest jakieś jeziorko, mm, czyli już mniej więcej wiem, w którym miejscu jesteśmy. Yy, tutaj myślę, że możemy sobie wejść, zobaczyć, co my tutaj mamy. Pod jedynką będę miał tą szybką to, yy, siekierkę, ale wolę sobie chyba pomachać sobie tą yy, Wielką, dobra. Czy ja mogę sobie tu przejść? Dobra, mogę, fajnie. Teraz sobie troszeczkę pobawimy się tym. O, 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 ktoś tutaj widzę, że już na nas czeka. Aha, dobra, jednak są zwykłe zwłoki. Tu kolejne. I to chyba takie spalone bym powiedział. Pokażcie mi to. Weźmy to, zniszczmy. A, nawet tego się zniszczyć nie da, ale widzę, że pieniążki sobie tutaj na ziemi leżą. Tutaj kolejne. Kurde, go to musi się nieźle bawić, jeżeli tak pieniążki sobie tutaj zostawili. No, co jest? O, dobra. Weźmy sobie to, piłeczkę to możemy sobie wyrzucić. Zawsze się to troszkę przyda, może jakieś napoje, może jakieś batoniki, bo ostatnio sobie tego troszkę chyba zjadłem, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj też zawsze jakaś kasa, czy to pewnie do później do tworzenia jakichś różnych rzeczy, czy to ładunków wybuchowych, bo widziałem, że fajnie można sobie łatwo bardzo skraftować takie ładunki wybuchowe. Tylko że teraz zapomniałem, jak to się robi. Na pewno jest do tego potrzebny zegarek, a zegarka chyba u mnie nie widzę. Pewnie jest gdzieś, ale ja go tutaj nie widzę. Dobra, spójrzmy, co potrzebuję. Materiał wybuchowy. Taśma. E, Ok, mamy taśmę. Weźmy sobie jeszcze monety. Ok, do tego jeszcze potrzebujemy kaseta? Nie. To może? Może to jest to. Yy, Mołotowa. W sensie chyba alkohol, czy co to jest? I do tego zegarek. Tylko no właśnie, u mnie jest problem z tym zegarkiem, bo go nie widzę. Chyba że to? Gdzieś tutaj może jest zegarek? No nie wiem. No prawdopodobnie go nie mam. Yy, jeszcze raz się przyglądam. Nie, dobra. Nic tutaj nie mam takiego, więc będziemy musieli znaleźć sobie yy, zegarek jakiś fajny. Yy, ja mam łuk pod czwórką, więc yy, ja sobie może na razie z dzidą będę biegał, yy, bo łuk jednak jest fajny, bardzo dużo zadaje obrażeń, ponieważ mam te strzały yy, lepsze, ale jednak też yy, nie ma co mówić, ale na przykład yy, czy to do walki wręcz, jak oni do mnie podbiegną, no to nie będę miał jak się zblokować. Ile to jest sto do całych waranów? Kurde, fajnie. E, tylko, że mi wszystkie pouciekały, a mogłem w sumie jakoś e, tam sobie po, pozabijać i pozbierać różne rzeczy. Ogółem tak, pobiegłem sobie w tą stronę. Tutaj widzę, że uuu, sporo rzeczy tutaj było w tym miejscu. Czekajcie, może mi się uda. Troszeczkę niżej trzeba. Pięknie, piękny strzał. Ładnie wtrafiona. Oczywiście ja sobie ją zabijam. Zbierz patyki, to tam widzę, że w lewym dolnym rogu troszeczkę tych patyków do zebrania jest. To mi wygląda na jakieś wejście do jaskini. No dobra, jednak nie. Mm, kurde, no i taka wycieczka, powiem wam, że myślę, że będzie ciekawa, tylko nie mam pojęcia, gdzie dotrę. A też... O!
Jestem sam przy samolocie. To tutaj my się rozbiliśmy. Dobrze wiedzieć, wiecie co, ja od razu myślę, że jeżeli my się już tu rozbiliśmy, yy, to przydałoby się tutaj zbudować jakiś znacznik, że już tutaj byliśmy. Żywność, może... Gdzie to będzie? O, jest tutaj i to będzie w tym miejscu. Już będę wiedział sobie na przyszłość. Mm, postawmy. Teraz tak, żółte są od czegoś innego. To weźmy sobie, zmieńmy na... Samolot będzie zielony. E, tak więc sobie tak zostawmy. To myślę, że będziemy mogli sobie tutaj co jakiś czas przychodzić, bo jeżeli e, przy samolocie zawsze są te e, skrzynki otwarte, no to fajnie co jakiś czas sobie tutaj przychodzić e, i pozbierać troszeczkę e, tych itemów. I teraz tak, tutaj widzę, że możemy mieć za chwileczkę problem, bo robi się ciemno. Mm, ostatnio jak pamiętam, że jak wystartowaliśmy, to poszliśmy na lewo, tak więc myślę, że teraz przydałoby się pójść e, w prawą stronę i skoro już jest ja już jasno chciałem powiedzieć, jest już noc, to zbudujmy sobie może jakiś na szybkości szałas. Mm, niech będzie nawet coś takiego. I po prostu pójdziemy y, szybko sobie spać. I to myślę, że będzie bardzo dobry pomysł. Y, tylko tak. Y, tutaj sobie pozabierajmy jakieś patyki, bo nie mam pojęcia, ile ich potrzeba. Okej. Ile ich jeszcze jest potrzebne? O kurde, dosyć dużo, nie ma co mówić. Okej, tu jeszcze są jakieś. Tu jeszcze są jakieś, dobra, tyle nam powinno starczyć na sto procent. Dobra, i chodźmy sobie teraz spać. Yy, Zapisywać na razie chyba nie muszę. Dobra, to oczywiście się wszystko zepsuło. Yy, mamy fajnie, bo mamy już yy, dzień. Ale wiecie co, skoro tutaj te tereny już troszeczkę można powiedzieć, że znam, bo tam wyjdziemy sobie na tą plażę, no to myślę, że pójdziemy sobie tam na w prawo. Bo już tamte tereny, no, wszystkie zbadałem, więc zostaje nam tylko mm, tamta strefa tej wyspy y, do zbadania i myślę, że wtedy będziemy już mieli mniej więcej tak orientacyjnie całą wyspę yy, obczajoną, gdzie co jest. Tak więc ja myślę, że teraz tutaj sobie jakoś, no, o właśnie, pozbieramy, może zawsze jakieś tutaj batoniki zaraz do nas y, przyjdą, tylko właśnie te batoniki to ja mógłbym sobie zjeść. Dobra, trzy batoniki nam starczą, to jest naprawdę dużo, y, dużo żarcia i dużo energii do naszej postaci. Y, też od razu ta energia się zresetowała nam, więc będziemy mieli pewnie jej troszeczkę więcej, bo jednak już mamy dosyć wysoki dzień y, w The Forestie, tak więc naprawdę, naprawdę ciekawie. Ogółem, ogółem tutaj już jesteśmy w jakiejś wiosce. Co to jest za wioska? Wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie. Yy, Tutaj już może z toporem będę sobie latał. Tam widzę już tubylców tutejszych. Wiecie co, ja już pamiętam, że kiedyś była taka wioska, w której był wbita, była wbita siekiera, topór, yy, nie wiem jak to nazwać. Yy, weźmy sobie jednak na chwileczkę dzidę, bo tutaj widzę, że troszeczkę napoi jest. Yy, oni pobiegli gdzieś w moje lewo. Tam oni gdzieś są. O, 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 coś tu jest. A, zwykłe, piłe, zwykłe piłki. Yy, to mnie to nie interesuje. Mm. O, z was pieniążki wypadają, więc naprawdę fajna rzecz. Yy, czy tu są same piłki? Same piłki. Myślałem, że będę mógł sobie wziąć tą rakietę. U. Tu jest coś fajnego. Tu jest jakaś jaskinia. I powiem wam, że nie wygląda to zbyt ciekawie. Czego się drzesz? Ja może z tobą walczyć bym nie chciał. Chociaż w sumie, jeżeli byś ty chciał. Okej. Raz. Dwa. Trzy. I nie macie. Tak więc tak właśnie wyglądają te walki z kanibalami. Wystarczy, że oni po prostu coś próbują, ale im coś nie wychodzi. No ale dobra. I przejdźmy się może jeszcze dalej. W ogóle, która jest minuta odcinka? Dziesiąta, tak więc jeszcze myślę, że możemy sobie chwileczkę pograć. Myślę, że możemy się przejść, poszukać jakichś lepszych wiosek. Może w których w końcu będzie jakaś e, siekiera, topór, czy jak to tam zwał, coś lepszego, może do walki. Może coś, coś w tym stylu. Mm, teraz moje pytanie. U, coś tutaj jest. Co to jest? Pistolet. U, jak będziemy mogli zrobić pistolet, to naprawdę fajnie. E, tylko że pewnie coś czuję, że ten pistolet jest pod endgame'a, więc no jak na razie sobie do nich nie postrzelamy, mm, do naszych przeciwników, kanibali. Ale za to fajnie byłoby znaleźć sobie e, zejście tutaj na lewo i zejść w tamto miejsce i w tam sobie pójść. Tam myślę, że mogłoby być coś ciekawego. Ok, jesteśmy mniej więcej e, gdzieś przy wodzie, więc e, pewnie jakoś byśmy doszli do naszego, e, do naszego obozowiska tą wodą. E, tylko teraz tak, co chciałbym sobie zrobić? W sumie na razie nic. E, hapsów nam troszeczkę spadło, więc w sumie nie. E, weźmy sobie... O nie to. Ok. Coś takiego powinniśmy wziąć sobie. Dobra, załóżmy sobie wszystko. Zawsze będziemy troszeczkę bardziej wytrzymali, jeżeli sobie założymy taką skórę lizarda i myślę, że nawet teraz jesteśmy w stanie wygrać z walkę z mutantem, coś czuję. Chociaż nie mam pojęcia, jak on bije mocno, ale coś czuję, że y, oczywiście ten mutant taki słabszy jakiś, y, bo nie mówię, bo są naprawdę różne rodzaje tych mutantów i są też takie, które potrafią po prostu wjechać i nas zone-shotować. I takich bym się troszeczkę obawiał, ale tutaj z tego co widzę, to raczej takich tutaj mm, nie spotkamy, ponieważ tutaj są jakieś takie polany wielkie, to wygląda mi na bezpieczne miejsce, fajne miejsce też na rozbudowę bazy, więc tutaj chyba raczej się obawiać nie powinienem. E, jedynie czego tutaj widzę, że jest taka rzeka. Wiem, że przy rzece lubią pływać e, krokodyle, aligatory, chuj wie jak to się nazywa, ale wiecie o co chodzi. E, wow, powiem wam, ta polana jest po prostu prześwietna. I nawet jakieś tam głosy zwierząt, no powiem wam, że ta polana jest świetna do wybudowania się. Yy, no chyba, że... Chyba, że coś tutaj jest jakaś podpucha, bo zobaczcie tylko ten, yy, nie wiem jak to nazwać, skarpę, obudować ją z każdej strony, u góry też chcę zbudować jakąś yy, fajną rzecz i transportować się windą, ale już widzę, że tutaj jest jakaś wioska, więc to może być właśnie jedyny problem tego miejsca, chociaż tak i tak to miejsce wygląda po prostu przecudownie. I ja na pewno będę chciał sobie to miejsce jakoś sobie zapisać. Weźmy sobie topór do ręki, żeby jak coś to na wszelki wypadek się bronić. I powiem wam tak, tutaj już widzę, że są troszeczkę bardziej zaawansowane te totemy, co troszeczkę jednak mnie martwi, bo jednak myślałem, że to taka polana ładna, to wygląda mi na takie bezpieczne jednak miejsce, a tu jednak zobaczcie, że no zbyt bezpiecznie się tutaj chyba nie czuję, jeżeli widzę takie totemy, ale widzę coś jeszcze. Obozowisko, więc ja bym od razu chciał sobie się przejść, bo to wygląda mi na jakieś obozowisko zwykłych ludzi. Tak więc myślę, że możemy tam kogoś znaleźć, ale wątpię, że żywego, dlatego też wolę trzymać przy sobie mm, topór, mimo że tutaj nic nie słyszę, nic nie widzę, to nigdy nie wiadomo, co tu zaraz na nas nie wyskoczy. Okej, tutaj widzę, że jest dosyć czysto, mm, bezpieczne miejsce. U, coś tutaj mamy. Las. Las i jaskinie. O, Biblia nawet. Nie, nie chcę tam iść. Oj, oj, oj. Wiecie co, ja na razie może tutaj bym nie chciał się pchać aż tak. Myślę, że w przyszłości sobie tam pójdziemy. Mm. A takiej sporej przyszłości.
Czekajcie, coś tutaj biegło. Weźmy sobie, pójdźmy na samą górę, bo jakby coś tutaj biegało, ale nie może to było moje przesłyszenie, ale okej, dobra, już miesza w to. Chodźmy sobie w tamtym kierunku, w kierunku zimy, bo myślę, że kolejny odcinek mógłby być właśnie w zimę, w sensie zimę, jak to się nazywa? Właśnie w tamtych terenach. Wiem, że też gdzieś na bagiennych terenach jest katana, tylko że nie wiem, w którym miejscu dokładnie. Dlatego pewnie zostanę sobie tutaj gdzieś na dłużej, dowiem się, w którym miejscu gdzieś pooglądam filmiki jakieś, w których miejscach jest ona. I po prostu w kolejnym odcinku już spróbujemy ją sobie zdobyć. Teraz tak. Hmm, gdzie byśmy mogli sobie pójść? To jest naprawdę dobre pytanie. Myślę, że jeszcze tam cały czas będziemy sobie cisnąć w tamtym kierunku, bo szukam jakiegoś właśnie obozowiska, gdzie będę mógł zdobyć jakieś sobie nowe przedmioty, bo jednak mamy już topór, lecz wiem, że jeszcze jest coś lepszego do walki i to się nazywa właśnie katana. I chyba jeszcze jest maczeta, jeżeli dobrze pamiętam. Ale gdzie ona jest, to już nie mam kompletnie pojęcia. Okej, jesteśmy już tutaj przy zimie i powiem wam, że niestety, ale nic tutaj chyba już nie znajdę, tak mi się wydaje przynajmniej. Jestem tutaj na fajnej polanie, no naprawdę tutaj te polany są tak fajne do wybudowania się, że jakbym wiedział, to bym od razu tutaj przyszedł i bym się tutaj budował. No ale niestety nie wiedziałem, więc tutaj akurat mój duży, duży yy, błąd. Ale no myślę, że jeżeli tamto zbudujemy i albo będziemy chcieli zacząć na nowej serii coś, albo po prostu na może na multi, serię z multi z The Foresta, to wtedy przyjść i się tutaj yy, zbudować. Okej, tam naprawdę fajne jakieś krzaczki są takie właśnie czerwone, czy to jakieś takie pomarańczowe, no ciężko to nazwać. No ale są po prostu inne i bardziej takie wyrazis-, wyraziste w odległości. Ale z tego co widzę tutaj nic ciekawego nie ma, tak więc co, ja mam nadzieję, że film wam się spodobał, bo to będzie już na tyle. Jeżeli wiecie, w którym miejscu jest katana, to oczywiście piszcie w komentarzu, a ja mam nadzieję, że jeszcze raz film się spodobał, do usłyszenia się w kolejnych, no i siema.